Czołem ludziska! Z tej strony Staszek, a przed wami przegląd tygodnia, czyli szybkie newsy o tym, co zobaczycie na kanale w ciągu najbliższych 7 dni. To Sexy Brutale to intrygująca produkcja. Tajemniczy mężczyzna o imieniu Marquis przekształca starą rezydencję w kasyno. My natomiast wcielamy się w księdza Lafcadio Buna, który niczym w dniu świstaka będzie przeżywał jeden dzień bez przerwy, próbując uratować wszystkich 10 gości przed niechlubną śmiercią, na którą skazywać ich będą pracownicy kasyna. Pretendenckie odcinki nowej serii zagoszczą na kanale w środę i sobotę. Poza tym pojawią się odcinki z Kona w poniedziałek i czwartek, Beat Cop finałowy odcinek we wtorek, Hollow Knight we wtorek i czwartek o 19 oraz Candle również o 19, ale w czwartek. Wszystko wskazuje na to, że 4 maja wychodzi długo oczekiwany story mode do The Long Dark. Jeśli tak zaiste się stanie, 5 maja ruszamy z trzecim sezonem zmagań z iście arktycznym klimatem. Niedzielne Grankiety to miejsce, gdzie oddajecie swój głos na grę, którą chcecie zobaczyć w następną niedzielę. Poprzednio wybraliście Viking Squad, na obecnych 4 kandydatów w dogrywce. Możecie głosować już teraz. Link znajdziecie w opisie i w harmonogramie na stronie. Który fragment rozgrywki zasłużył na miano Lamy Tygodnia? Zobaczmy!
Jestem jakimś agentem 007?
Agentem. Jesteś James Bond. A to jak tak życiowo. O fuck.
Wielbłąd. <laughs> Ej, gdzie?
Zginąłem.
Serio?
Skoczyłem i nie żyję.
Poczekaj. A ty znowu żyjesz?
Więc ogólnie tak. No bo sobie grę złapałem, nie? No to, że... Nie! Drugi raz to samo!
Dwa razy tak samo?
Na koniec jak zwykle pytanie od widzów, które w tym tygodniu zadaje Erion, a brzmi ono: jaki jest twój ulubiony zwierzęcy bohater z gry? Także ja będę miał dwa typy. Pierwsza postać, bezapelacyjnie moim zdaniem najciekawsza postać zwierzęca z gier indie, w które grałem, to jest Fidget. Fidget z Dust an Elysian Tail. Świetnie napisane miała dialogi, bardzo przyjemny i rzeczywiście zabawny humor, również voice acting niczego sobie. Bardzo miło wspominam tę postać, a sama gra była równie świetna. Drugim typem będzie Page, czyli wujek Jade z starego, poczciwego Beyond Good and Evil. Świetna, bardzo przyjemna przygodówka, w której rzeczony Page był świniakiem. Świniakiem, miał taką mordę po prostu świni i wielkie kły. I był też całkiem, całkiem przyjemną i bardzo pogodną, humorystyczną postacią. Cały czas czekam, aż może kiedyś w końcu na tę konsolę naszej generacji obecnej wyjdzie dwójka Beyond Good and Evil.
Wydaje mi się, że jest w produkcji, bo ostatnio jakieś takie newsy czytałem, ale wspominam o tej grze również z innego względu, ponieważ chciałbym kiedyś jako retro graszka wrócić do tej gry, ponieważ ją posiadam już teraz, nawet w odnowionej wersji, raczej w wersji, która będzie śmigać na nowych systemach i mam nadzieję, że uda mi się kiedyś wam tę grę pokazać, bo naprawdę to była jedna z pierwszych przygodówek, które naprawdę przeszedłem od deski do deski i jarałem się nią jak Puszcza Białowieska w trakcie suszy. Także to były moje typy, dajcie mi znać w komentarzach, jakie są wasze bądź wasz. Na dziś to wszystko. Pamiętajcie o nowym odcinku codziennie o 16 i 19, sprawdzaniu harmonogramu na stronie www.staszek.pl i śledzeniu mnie na fejsie, Instagramie, Hitboxie oraz Steamie. Możecie również nabyć koszulkę czy kubek z marketu, kupić ode mnie paczkę z Humble Bundle lub wesprzeć mnie na Patronite i otrzymać dostęp do nigdzie indziej niepublikowanych materiałów. Wszystkie linki i ważne informacje znajdziecie w opisie pod filmem. Ode mnie jak zawsze wielka piona! Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!